<laughs> Chyba już kiedyś to mówiłem, ale wygląda na to, że stałem się wspieramowym recenzentem, bo no cóż, trafia do mnie bardzo dużo gier, które pojawiają się na Wspieram To. Dzisiaj kolejna.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Witam Was w kolejnej wideorecenzji. Jak już mówiłem na początku, dzisiaj kolejna gra, która pojawi się na Wspieram To chwilę po tym, jak ja wrzucę tę recenzję na kanał. A tą grą są Gildie Londynu, czyli Guilds of London, wydane oryginalnie przez Tasty Minstrel Games autorstwa Tony'ego Boydella. Gra, którą na Wspieram To będzie wydawało wydawnictwo Czacha Games, które no, pnie się do góry, jeżeli chodzi o wydawane przez siebie gry. I bardzo, bardzo mnie to cieszy. Czacha Games podesłało mi ten egzemplarz do recenzji, za co serdecznie dziękuję. No to jest oczywiście egzemplarz angielski, ale cóż, <laughs> dało się w niego zagrać oczywiście. Okej, Gildie Londynu. Gra worker, nie tyle placement, co worker movement, z bardzo ciekawym zastosowaniem kart, ale jeżeli chodzi o szczegóły, to za chwilę zaproszę Was do stołu, a potem wrócimy pod moją radosną szafkę i podsumujemy. Ok, słuchajcie, tak wygląda Guilds of London, czy też Gildie Londynu rozłożone. Znaczy, nie, to nie jest całe, <laughs> to nie są całe Gildie Londynu, oczywiście, że nie. To jest tylko część. Część to znaczy przygotowany start gry, pole, na którym się rozgrywa Gildie Londynu. W trakcie gry ono rośnie, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, jest jeszcze jedna planszetka, która wygląda tak i której działanie pokażę Wam za chwilę. Ona odmierza czas rozgrywki, na niej jest miejsce na specjalne karty, na jeszcze jeden taki stosik punktowania, tak, dwustronna dla dwóch graczy i dla trzech, czterech. Ale to o tej planszetce za chwilę jeszcze będę mówił. Dobra, tutaj mamy nasze pole rozgrywki. Ja je tak trochę ścieśniłem. Tutaj są kafelki, na których dzieje się cała zabawa, te tytułowe właśnie Gildie Londynu. Mamy kafelki, które jeszcze nie zostały wyłożone. Co jest ciekawe, tutaj są grafiki na tyłach tych kafelków.
Te grafiki. Twórca gry, kiedy tworzył Gildię Londynu, na tyłach każdego kafelka przedstawiającego jakąś gildię umieścił prawdziwy herb tejże gildii. No i potem zapytał się masterów tychże gildii, czy może zostawić takie prawdziwe herby. I na 40 gildii tylko 3 wyraziły zgodę. Te 3, zaraz Wam powiem, to są Worshipful Company of Paviors, Worshipful Society of Apothecaries and <laughs> the Honorable Company of Master Mariners. Nie będę Wam szukał, może potem, może gdzieś tam znajdę i jakoś wkleję te trzy gildie, żebyście zobaczyli, które są prawdziwe. Reszta niestety została zmieniona i są to nieprawdziwe obrazki, nieprawdziwe herby tych gildii. Szkoda, szkoda, wielka szkoda. No ale dobra. Gra toczy się przez odpowiednią liczbę rund w zależności od liczby graczy. W czasie każdej rundy gracze po kolei wykonują akcje. Każdy gracz wykonuje wszystkie swoje akcje, następnie tura przechodzi do kolejnego gracza, kolejnego, kolejnego i tak dalej, aż na koniec rundy następuje jakby podliczenie tych kafelków, które tu się znajdują. Ale czym są akcje, jak się je wykonuje? Każdy gracz ma do dyspozycji swoich robotników, którzy na początku siedzą sobie w głównym budynku, ale ma też każdy robotników w zapasie. No i teraz akcje opierają się o zagrywanie specjalnych kart. Te karty mają na sobie mnóstwo ikon i mnóstwo kolorów i tych kart można użyć na trzy sposoby. Po pierwsze, można zagrać dowolną kartę z ręki po prostu. Zagrywam ją i biorę swojego mipelka z rezerwy i kładę do głównego domu gildii. Banał. Druga możliwość to zagranie karty akcji, aby wykorzystać tę małą ikonkę, ten mały herb w prawym górnym rogu karty. Wykorzystanie tego herbu oznacza, że możemy wziąć mipelka z dowolnego kafla, który jest tutaj wyłożony i na którym mamy swojego mipla, i możemy go poruszyć na odkrytą kartę, odkryty kafelek z takim właśnie herbem. Czyli w tym przypadku mógłbym położyć mojego mipelka tutaj, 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 tutaj albo tutaj. Dużo tych żółtych, tak? Więc kładę sobie bum Tu. No i trzecia możliwość to zagranie karty akcji, aby wykorzystać tę zdolność specjalną, która jest tutaj na dole. Tych zdolności jest mnóstwo, no one są opatrzone toną ikon i opisane na takiej ładnej karcie pomocy. No nie wszystkie te karty są opisane, ale można dojść metodą podobieństw do tego, co oznaczają niektóre ikony. I tutaj ciekawostka, aby zagrać kartę dla tej zdolności specjalnej, musimy opłacić ten koszt. Koszt w złocie. Skąd bierzemy złoto? Ano stąd. Nasze karty to są również nasze monety. Tutaj problem jest z głowy, tak? Koszt wynosi 0, więc zagrywam kartę i nic za to nie płacę. Ale tu koszt wynosi 1. Jeżeli chciałbym zagrać tę kartę, aby wykonać tę akcję, to muszę nie tylko zagrać tę kartę, ale również odrzucić jedną dodatkową jako jej koszt. No i wykonuję tę akcję. To jest na przykład, o ile dobrze pamiętam, na koniec tury za każdego mipla, którego dostawiłem z rezerwy do gildii, mogę na koniec tury pociągnąć dodatkową kartę ze stosu. I to są trzy akcje, które można wykonać, tak? Czyli zagrywam kartę, dostawiam, zagrywam kartę, przesuwam albo zagrywam kartę dla specjalnej zdolności. Następnie kiedy skończę zagrywać swoje karty, skończę wykonywać akcje, bo akcji mogę wykonać tyle, ile mam kart, ile mi się podoba, jak mi się podoba. Kiedy skończy mi się możliwość zagrywania tych kart i wykonywania akcji, dobieram karty stali, dwie, plus ewentualne bonusy z innych kart, a jeżeli nie zagrałem żadnej karty, to dociągam 4 karty i tura przechodzi na kolejnego gracza. I kiedy wszyscy gracze wykonają swoje akcje i się tam poprzestawiają w różne sposoby i coś porobią i w ogóle są świetni, no porobili różne dziwne rzeczy, następuje rozpatrzenie kafelków, bo chodzi o to, żeby oczywiście zdobywać punkty zwycięstwa w tej grze, bo chcemy mieć ich jak najwięcej i chcemy wygrać. Każdy kafelek ma kilka informacji. Po pierwsze, ilu ludzi musi stać na kafelku, aby został on odpalony i rozpatrzony w końcowej fazie rundy. Druga informacja, co dostaje pierwszy gracz, tak? Gracz, który ma najwięcej mipli na tym kafelku.
I trzecia, co dostaje gracz, który ma jako drugi jest na tym kafelku, ma drugą największą liczbę mipli. Co ciekawe, i to jest bardzo fajne, tutaj popoprawiam, pierwsze miejsce zawsze jest na kafelku nadrukowane, natomiast drugie miejsce jest w części losowane z takich żetoników, a w części czasami nadrukowane. I co ciekawe, czasem może się opłacać zdobyć drugie miejsce, bo na przykład tu dostajemy 2 punkty za pierwsze miejsce i możemy przesunąć jakiegoś mipelka na tak zwaną plantację, a za drugie miejsce dostajemy 4 punkty. Może się okazać, że nie opłaca się nam przesuwać nikogo na plantację, będziemy chcieli po prostu zdobyć drugie miejsce. Sporo fajnego kombinowania. No i rozpatrujemy nasze kafelki w takich rzędach, tak? Od tej strony lecimy. Patrzymy, czy na kafelku jest odpowiednia liczba mipli. Tutaj nie, więc zostawiamy w spokoju. Tu nie, zostawiamy w spokoju. A tu już możemy rozpatrzyć, potrzeba 4 mipli, mamy tych mipli 5. Liczy się przewagę w miplach. Do tego jeszcze dochodzi specjalny taki, to sobie wyjmę, bo zapomniałem ich wyjąć przed, specjalny element negocjacji przy użyciu czarnych mipli, gdzie wchodzi taki element negatywnej interakcji. Gracze mogą podmieniać cudze miple na takie czarne, efektywnie zmniejszając liczbę mipli danego gracza na takim kaflu i zabierając mu nagrodę po prostu, tak? No i na końcu rozstrzyga się większość. Kto ma największą, kto ma większość na danym kafelku, zdobywa pierwszą nagrodę, kto jest drugi, zdobywa drugą nagrodę. Kafelek zostaje uznany za rozpatrzony w trakcie tej gry. Nie można już na niego włazić, nie będzie on rozpatrywany. Zwycięzca może tu zostawić swojego pionka jako mistrza gildii. No i rozpatruje się dalej. Co ciekawe, w trakcie rozpatrywania mogą być poprzenoszone, tak, w wyniku nagród można przenosić swoje piony w różne miejsca, co sprawia, że odpowiednie rozpatrywanie, odpowiednie zdobywanie nagród pozwoli nam dorzucać swoje pionki i powodować rozpatrywanie kolejnych kafelków, bądź też zmianę sił. Jest tu też taki koleś, który sobie łazi po planszy i on jest brany pod uwagę przy rozpatrywaniu jako po prostu koleś, tak? Gdyby stał tutaj, mamy 4 gości, możemy rozpatrzeć kafelek. Nie jest on jednak niczyim sprzymierzeńcem, po prostu robi za sztuczny tłum.
No i kiedy już rozpatrzymy wszystkie kafelki, zobaczymy, czy da się to zrobić, następuje kolejna runda i potem kolejna i kolejna. Co jakiś czas nasza plansza rośnie, dokłada się kafelki i tutaj te kafelki dokłada się w taki dość nietypowy sposób, ponieważ dla 3 i 4 graczy nie zbuduje się nam tutaj idealny, przepraszam, nie z tej strony zacząłem nawet, ale ja jestem tutaj od północy powinienem. Nie zbuduje się nam idealny prostokąt, tak, ponieważ one są dokładane w taki dość, tak jak mówię, nietypowy sposób. Tak to wygląda. O. Niestety nie jest to opisane w instrukcji, a szkoda, bo powoduje to pewne problemy w trakcie rozgrywki i można się nieźle naciąć. To taki wychodzi nam nie do końca ogarnięty, jak widzicie, prostokąt, tak? Dokładam po 5, to jest rozgrywka dla 3 graczy, dla 4 wychodzi tych kafelków więcej. Tutaj też jeden wystaje, tego nie widzicie teraz na ekranie. No i kiedy skończy się gra, sprawdzamy, kto zdobył najwięcej punktów i ten osobnik wygrywa. A za co zdobywa się punkty? No jak już mówiłem, zdobywamy punkty za rozpatrywanie poszczególnych kafelków. Dodatkowo punkty otrzymuje się również za karty celów. Każdy gracz na początku otrzymuje takie karty celów, które może sobie spośród kilku wybrać jedną i próbować zrobić w trakcie rozgrywki. Oraz w trakcie gry również będą mogli gracze takie karty zdobywać i będą próbowali wykonywać to, co jest na nich napisane, aby na końcu zdobywać punkty. Na przykład, co my tutaj mamy? Jeden punkt za każdą kartę akcji na ręku, jeden punkt za każdą kartę celu, jaką mamy, jeden punkt za czarnego ziomka. Co tu było dalej? Odpowiednia liczba naszych kolesi, odpowiednia liczba punktów. 2 punkty za każdego mistrza Gildii Niebieskiej dla nas. Takie oto rzeczy. Za te karty dostajemy punkty. Dostajemy jeszcze punkty za sąsiedztwo naszych mistrzów gildii. No i tak jak mówię, kto ma ich więcej, ten zwycięża. Za chwilkę powiem Wam jeszcze szybciutko kilka słów o tej planszy. No i co? I potem podsumujemy.
Ta mała planszetka to tak naprawdę nic innego jak odmierzanie czasu gry, a także tablica punktowa. Tutaj mamy oczywiście tor punktów, tu mamy inicjatywę, w jakiej kolejności gracze wykonują swoje ruchy. Tutaj mamy zasób czarnych ludzików, które są używane do tej właśnie negatywnej interakcji. Licznik rund i zaznaczone rundy, w których odbywa się przyrost kafelków do planszy. 12 rund dla 4 graczy, 15 rund dla 3 graczy. Informacja o tym, ile kafelków dokładamy w poszczególnej grze. No i jest jeszcze kafelek plantacji, taki dodatkowy kafelek, na którym można zdobywać punkty i nagrody i na którym można w pewnych momentach wysyłać naszych ludzików. Ten kafelek jest rozstrzygany nie co rundę, ale w fazie rozrostu, czyli wtedy, kiedy powinniśmy dokładać do naszej głównej planszy kafelki, rozpatruje się również kafelek tej plantacji. I również tutaj, tak samo jak w kafelkach gildii, liczymy, kto ma więcej pionków. Możemy oczywiście podmieniać tymi czarnymi. No i kto ma najwięcej, dostaje nagrodę po lewej, kto ma mniej, dostaje nagrodę po prawej. Mam nadzieję, że dobrze to powiedziałem, bo patrzę od góry. Co ciekawe, tutaj, aby otrzymać tę nagrodę, nie wystarczy być pierwszym czy też drugim. Trzeba również zwrócić do puli odpowiednią, znaczy do gildii odpowiednią liczbę naszych pracowników, którzy na tej plantacji siedzieli, więc nie można sobie jakby zrobić takiej kuli śnieżnej i nawalić tam dużo pracowników i co chwilę zgarniać nagrody, no bo zgarnienie nagród zmniejsza, uszczupla naszą siłę roboczą na tymże właśnie kafelku. Mamy tutaj, tak jak już mówiłem, karty punktów i co ciekawe, pozwolę sobie to zrzucić. Na dwie osoby to wygląda troszeczkę inaczej, jest 16 rund i co ciekawe, nie ma tutaj fazy wzrostu, czyli nie dokładamy kafelków do głównej planszy. Główna plansza od razu składa się z 20 kafelków ułożonych 5 na 5. I to jest na przykład powód, dla którego ludzie czasami mają problem z rozkładaniem kafelków na większą liczbę graczy. No i to tyle, tak, jeżeli chodzi o Gildię Londynu. Spróbujmy to jakoś podsumować.
I tak właśnie wyglądają Gildie Londynu, Guilds of London. Gra, która ma sporo plusów, ale też ma kilka minusów. Pierwszym minusem, takim bardzo, bardzo istotnym, jest instrukcja w wersji tej tutaj angielskiej, która nie tłumaczy do końca kilku istotnych rzeczy. Mam nadzieję, że Czacha Games dorzuci pewne wyjaśnienia do tej instrukcji, bo inaczej może być ciężko, tak? Moim zdaniem rozkład planszy jest <laughs> dość, dość istotny, jeżeli chodzi o tę grę, więc warto wiedzieć, jak ją układać. Druga rzecz, która w pewnym sensie mnie irytuje w Gildiach Londynu, to pewna losowość. Znaczy, no tam jest trochę tej losowości, tak? No bo jest losowość dociągu kart akcji, jest losowość dociągu kart celów, jest losowość rozkładu nagród za drugie miejsca, jest losowość doboru kafelków w momencie, kiedy powiększamy planszę. Ja przeciwko losowości nic nie mam, tak? Losowość jest dla mnie częścią gier planszowych i jest ok. Tutaj, nie wiem, nie widać tego akurat w kadrze, ale leży gra, która jest kwintesencją losowości i mi się bardzo podoba. Niestety jednak w Gildiach Londynu troszeczkę ta losowość czasami mnie raziła, ponieważ miałem takie wrażenie, że nie jestem w stanie za dobrze nic zaplanować, ponieważ nie wiem, jakie będą warunki za chwilę. Zwłaszcza chodziło tutaj o dociąganie kart celów. Dobiera się kilka kart celów, jasne, wybiera się z nich, ale no, czasem, to nie było zawsze, czasem miałem wrażenie, że tracę tę nagrodę, tracę akcję, bo dostaję karty, z którymi w zasadzie nie mogę nic zrobić, bo tego nie wezmę, bo tutaj ktoś już zaczął mocno budować ten cel, tego nie wezmę, bo w zasadzie jesteśmy na początku i nie wiem, czy w ogóle te kafle się pojawią w takiej liczbie, żeby to miało ręce i nogi. I brałem kartę celu, która była tam, no dobra, to wezmę, zobaczymy, tak? Trochę to irytuje. Da się to przeżyć, ale tak jak mówię, w takich grach wolałbym jednak mieć troszeczkę więcej spojrzenia, <laughs> że tak się wyrażę, w przyszłość i w planowanie tego, co chcę robić. I jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem przy instrukcji, to jest jeden z kafelków, ma ikonę, która na wielu kafelkach znaczy co innego, a na nim znaczy zupełnie co innego. I to też jest takie śmieszne. Także to są takie dwie rzeczy, czy instrukcja i jej konstrukcja, brak pewnych rzeczy oraz ta taka Taka dziwna losowość, taka losowość, która czasami nie pozwala czerpać jakby pełni frajdy, pełni zabawy z tego, co robimy. Ale tylko czasami, żeby nie było, żebyście nie pomyśleli, że ta losowość jest w gildiach Londynu zawsze, wszędzie, po prostu za każdym razem dowala nam w zęby. Nie. Jest czasami, ale kiedy się pojawia, potrafi trochę dopiec. No dobra, ale co mi się podoba? No podoba mi się w zasadzie cała reszta Gildii Londynu. Podoba mi się ta losowość. Podoba mi się fakt, że za każdym razem ta plansza będzie wyglądała inaczej. Podoba mi się sposób wykorzystania kart akcji. Podoba mi się w ogóle sam pomysł tych kart akcji. Podoba mi się cała mechanika poruszania się po tej planszy, walki o wpływy, ta licytacja, czyli to podmienianie mipli. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie to jest zrobione. I może okej, przytłoczyć Was na początku ikonografia, ale to jest szybkie do przyswojenia, więc spokojnie. Cała reszta, tak jak mówię, Gildii Londynu bardzo, bardzo mi się podoba. Zastanawiam się też, dlaczego te gildie, rzeczywiste gildie nie zgodziły się na wykorzystanie ich wizerunków w grze. Tylko trzy się na to zgodziły, tak jak mówiłem. Nie wiem. Dobra gra, słuchajcie, czemu żeście się wycofali? Dobra, <laughs> nieważne, wasza decyzja była, trudno. Słuchajcie, nie będę jakoś straszliwie przedłużał, więc od razu walniemy swoje trzy pytania, trzy odpowiedzi. Pierwsza, czyli BGG-owa ocena, ja sobie tutaj ją napisałem, żeby nie zapomnieć. Moja BGG-owa ocena to 7,5, mocne 7,5. Bardzo mi się ta gra podoba. Lubię w nią grać, naprawdę, lubię w nią grać, aczkolwiek to nie jest gra, w którą ja będę często jakoś super grał. Zwykle chętnie w nią zagram. Nie będę prawdopodobnie proponował, ale tak jak mówię, bardzo mi się podoba, lubię w nią grać i chętnie co jakiś czas rozłożę ją na stole i zagram. Dlatego 7,5 BGG-owe. Czy wydałbym własne, ciężko zarobione pieniądze? Czy kupiłbym tę grę, gdybym nie dostał jej do recenzji? Ja ją widziałem w sklepie za 240 zł. Nie. <laughs> Sorry, nie za 240 zł. To jest cena dla mnie zarezerwowana dla naprawdę czegoś większego, tak? To jest ładne, to jest fajne, tam jest dużo ładnych rzeczy, tam są duże drewniane miple, tam są karty, tam jest tekturka ładna. No, super. Ale nie za 240 zł. Natomiast jeżeli chodzi o kampanię Wspieram to, bo to jest jakby teraz dla nas będzie jakiś wyznacznik, też mam tutaj spisane, to nie są takie super ostateczne ceny z tego co wiem, ale Early birdy będą jak za darmo. To ma być poziom gdzieś 125-130 pewnie złotych. Plus jakieś 20 złotych po early birdach, tak? Więc to też, nie wiem, granica 150 złotych myślę. I ta sugerowana cena detaliczna, czyli to, co będzie podobno w sklepach, to też jest poniżej dwóch stówek, więc poniżej 200, ba, biorę, tak? Na pewno. A early bird, słuchajcie, jeżeli komuś przypadłoby do gustu to, co widzieliście przed chwilą, przypadło wam do gustu, to za te 130 zł, nie no, słuchajcie, to jest jak za free. Także to bym kupił na bank. No i trzecie pytanie, czy ta gra trafiłaby do mojej kolekcji tutaj, na tę półeczkę, albo na drugą, o której jeszcze nie wiecie, ale się dowiecie. Tak, tak, zdecydowanie tak, to na tę pewnie spokojnie by trafiła, bo tak jak mówię, chętnie, chętnie co jakiś czas to sobie na stół wyjmę i zagram. No dobra, i to na dzisiaj wszystko. Gildie Londynu, Guilds of London. A dziękuję za to, że nadal mnie oglądacie. Dziękuję za wasze dobre słowa i wsparcie. Komentujcie, lajkujcie, głoście dobre słowo o moim kanale, wbijajcie na Facebooka, wbijajcie na Instagrama, bo czemu by nie, fajnie tam jest. I co, do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się.